Cześć, witajcie w nowym vlogu. Zobaczcie, dzisiaj mam przed sobą zestaw maseczek. Maseczkowy wieczór, weekendowy. I będzie tak, usta, wszystko nakładam <laughs> za jednym razem. To jest maseczka, którą już miałam kiedyś z Douglasa bodajże. O, tam słyszycie królika, który próbuje panele pokonać. To jest maseczka taka wygładzająca, ale też normalizująca. To jest takie złoto, różowe złoto. I to jest maseczka typu peel off. Zresztą widać tutaj na załączonym obrazeczku. Także też ją sobie nałożę. I maseczka na dekolt. Świetna maseczka, która jest idealna, nie wiem czy to widać, przed wielkim wyjściem. Wprawdzie wielkie wyjścia się teraz nie szykują z wiadomych przyczyn, więc postanowiłam i tak sobie zrobić tę maseczkę. Jestem już przygotowana, jeszcze muszę makijaż zmyć po całym dniu, bo już wiecie, wygląda dosyć kiepsko. Nałożę maseczkę i poproszę Marka, żeby pokazał, jak to wszystko będzie wyglądało. 3 w jednym na mnie. Także widzimy się za chwilę. Ja wtedy nie będę nic mówić, bo wiecie, usta będą... Dobra, to na razie.
Co Marzenka nam powie? Ale wiesz, jak ty się teraz świecisz?
Bo to jest złote.
I jak w tych filmach z Jamesem Bondem, tych starych takich.
Nie powiem jak co, bo mnie się inne rzeczy kojarzą.
Jak taka ta ozdoba choinkowa.
Ale ta na dekolt mnie rozczarowała trochę, bo myślałam, że to będzie coś innego.
Aha, tu też coś jest.
No.
A co miało być?
No, wiesz, bardziej taka tego, nie? Dobra, idę teraz z tym posiedzieć, bo nie mogę gadać.
Dobra, to idź.
No i tak się prezentuję. Idę się zrelaksować. Tu czuję już pieczenie, jak to zwykle w maseczce takiej. George szaleje. Dobra, nie gadam, bo mi usta spadają.
Czas zatankować auto, bo już głodne. Niestety paliwo leci jak woda, więc to już drugie tankowanie, nie, drugie, pierwsze tankowanie w tym miesiącu, ale dopiero jest połowa miesiąca, można powiedzieć, i cały bak zszedł. Tyle teraz się jeździ niestety. A gdzie dzisiaj jedziemy, to za chwilę się dowiecie, jak wsiądę do auta, bo tu nie wiem, czy coś słychać na dworze, bo wieje. Paliwo kupione.
O, widzę, auto najedzone.
Moment, jedziemy. Auto najedzone, właśnie mówiłem, że zgłodniało. Moment, maskę trzeba ściągnąć. Ręce zdezynfekować. Nie wiem, czy mnie widać, za chwilę się odezwę. No to teraz można się odezwać. Wszystko przygotowane do drogi, a jedziemy dzisiaj oglądać. Może nie tyle oglądać, co już chyba decydować, nie wiem, wyceniać.
Nie, nie decydować jeszcze nie.
Nie, no to będziemy długo czekać jeszcze.
<laughs> Jeszcze chyba orientować się, o tak powiem.
No dobra, niech będzie. Jedziemy się orientować odnośnie kuchni.
Tak.
Ponieważ doszliśmy do takiego dziwnego wniosku przez weekend, a ja w sumie spędziłem cały weekend na kuchni i po prostu mi, że tak powiem, czacha dymi.
A czemu dziwnego?
I już mam dosyć tej kuchni, już mi się po nocach śni. W nocy z soboty na niedzielę, czyli w czasie snu, po prostu skręcałem jakieś ciągłe szafki narożne, nie wiem czemu.
Nie no, musimy przede wszystkim tak, ustaliliśmy sobie, że pewne rzeczy, które kolejność, tak?
No.
Trzeba zachować, żeby to szło krokami no, dobrze ułożonymi.
Bo jak nie będziemy wiedzieć, jak będzie mniej więcej wyglądała, jaki kształt będzie miała kuchnia, czy gdzie będą jakie przyłączenia, to będziemy starczyć z remontem, tak.
No tak, bo to też jest od tego uzależnione. Trzeba zadecydować o klimatyzacji, potem ewentualnie coś tam w sufitach podwieszanych.
Teraz tak wpadłem na ten pomysł. No to już potem jakby ekipa remontowa, ale...
No właśnie, ale kuchnia jest ważna, no kuchnia, łazienka to są chyba takie najważniejsze pomieszczenia w mieszkaniu.
No ale z łazienką jak na razie takiego problemu nie ma. Z kuchnią jest problem, bo nie wiem, jak to wszystko ustawić.
No z kuchnią. Trochę mamy dylematy, pojawiły się schody, <laughs> jeżeli chodzi o ustawienie, także
Znaczy, według mnie najgorsze jest to, że u nas są takie dwie ściany do obłożenia. Jedna ściana ma w sumie długość 4,60 m czy 80, a druga ściana...
60 chyba, 308, tak?
Tak, 4,60, tak, a druga ma 3 metry. I jest narożnik, litera L. Najlepiej by było wyglądało, gdyby było wszystko na jednej ścianie, ale to jest niemożliwe, bo jest okno.
Tak, okno, które też jest dla nas, no,
I według mnie okno jest bardzo niefortunnie usytuowane przez, nie wiem, no projektanta, przy samej ścianie. To jest okno po prostu balkonowe, takie wysokie. I jest problem, bo albo zastawicie okno, albo co jest głupim pomysłem, no bo skoro już to okno jest, to po co go zastawiać?
co jest głupim pomysłem.
Albo trzeba skrócić kuchnię w tym momencie o jakieś, no, metr co najmniej, żeby raz, że otworzyć okno, a dwa, żeby to światło przez okno wpadało. No, potem z lodówką też jest problem. Gdzie lodówkę usytuować? Bo lodówka ma być duża i się okazuje, że duże lodówki mają 70 ponad centymetrów głębokości, gdzie standardowa w zabudowie ma te 60 centymetrów, no i ona odstaje. I teraz jak ją wsadzicie od wejścia, to się robi ciasno. No i tak źle, tak niedobrze i no zmniejszy się o całe 12 centymetrów, to jest dużo.
No trochę się to tak klaustrofobicznie robi potem, no.
Tym bardziej, że to by było w zabudowie, to się o 12 centymetrów cała kuchnia skróci. No i po prostu jak berety.
Także pojawiają się nasze remontowe dylematy.
Tak, i tak jak mówiłem, marzenie wcześniej miało być pięknie, pięknie nie jest, nie wiem, mnie już jakoś to przestaje bawić, o.
Tak.
Bo ja wyszedłem z założenia, że remont, bo już jeden remont przeżyłem i mnie bawił. A może to ze względu na starość, ci powiem. Z wiekiem.
Na pewno kwestia wieku też. Poza tym jednak większość prac remontowych tutaj, no, musi zlecić wykonanie jakiejś firmy, nie?
To jedziemy.
Jesteśmy na miejscu, idziemy. Trochę mamy tu do wejścia, bo to jest, wiecie, w jednym miejscu skumulowane są różne salony. Także idziemy dalej myśleć, obczajać, ale ja wam powiem tak, zakup mieszkania prosty, to by się chciało teraz, wiecie, ma się jakąś tam wizję, kupić mieszkanie i taki pstryk i wchodzisz, już masz wszystko, ale teraz właśnie te schody zaczynają się takie, wiecie, remontowe, wykończeniowe.
Może tak, bo światło chyba prowadzić.
Czasami to może trochę zniechęcać i tak, wiecie, ale podcinać skrzydełka, tak?
Podcinać skrzydełka. A myśmy tu w ogóle byli, jak kupowaliśmy do Michasi do pokoju, nie? Pamiętasz? Daj mi maseczkę.
Dam ci maseczkę. Mam nowe. 5 warstw.
Chyba drugie. 5? No, ale to polskie są maseczki w ogóle.
Tak, są polskie. A test
Tylko one są takie bardzo duże.
bardzo duże, naprawdę. Wiecie, że mnie to nachodzi prawie na oczy.
Bardzo duże. No, a jak mówiłem, myśmy tu kupowali meble do Michasi, pamiętasz? Bardziej dywan kupiliśmy tu. Co jeszcze tu kupiliśmy? Tego hashtaga.
Hashtaga dywanik właśnie tu do Michasi na remont, tak, pokoju kupiliśmy, dobra.
Ale biurko było jednak na zamówienie, bo chcieliśmy kupić, ale echo.
Tak, słuchajcie, także niektóre rzeczy są, ale trzeba dopiero czekać na ich zamówienie około kilku tygodni, nie? Czasami, także to znowu się wydłuża. Dobra, idziemy, bo zaczynam parować. Właśnie, my musimy grzejnik kupić, nie?
Ładno.
Do łazienki.
No trzeba tam grzejnik kupić.
Pomyśleć musimy w ogóle o tym.
Marzenie Michasi, ale chyba nie będzie.
Marzenie, tak, wanna.
No tu jest taka też wanna. Ładna. Tu jest na ciemno. To jest chyba.
Czarny sedes, tak.
W czarnej wersji. Ta też jest ciekawa, nie?
Jakby przyrdzewiałe, nie? Trochę tutaj te elementy. Ale to już wiem, to wam powiem, że jak w łazience lustro.
No ale zobacz, jaką tu masz odległość od wylewki.
Ale nie, no myślę, że to jest tylko teraz taka ekspozycja. Ale lustro wyżej, <laughs> bo po prostu wszystko jest ochlapane. My mamy teraz lustro na poziomie właśnie tej.
Chodź tą kuchnię zobaczyć, bo my tak...
Dobra, idziemy na kuchnię.
No i przyjechaliśmy trochę na marne, bo się okazuje, że sklepy z kuchniami pozamykane.
Większość, bo niektóre są czynne. To chyba zależy od powierzchni, wiecie? Jak to tam...
No i nie wiem, w każdym razie tu za nami sklep zamknięty, przed nami też zamknięte i idziemy dalej. To gdzie idziemy teraz?
Na górę, bo jeszcze wiecie, coś u góry może będzie.
Dobra, idziemy na górę, to musimy tu dookoła przejść. Zamknięty też, no to chodź na dół.
A na dole też jest coś.
No i widzisz, tak to jest. Remont w tym czasie jest też problemem, nie?
No właśnie, remont w tej aktualnej sytuacji to jest trochę utrudniony, kłopotliwy, no ale...
Tu drzwi podłogi, bo tako ten sklep budowlany działa. My już wróciliśmy do Katowic. Znaczy byliśmy w Katowicach, ale wróciliśmy do centrum.
I powiem wam, głowę rozrywa. Niesamowicie. Nie wiadomo co i jak, ale już kilku rzeczy przynajmniej dowiedzieliśmy się. Także będziemy działać chyba.
No tak. Zawsze jesteśmy o coś tam mądrzejsi, wiecie. <laughs>
I chyba jeszcze zaczyna kropić deszcz. Ja chyba parasol wezmę, Marzena. Bo za chwilę lunie. W ogóle się zapowiadali chyba deszcze. Ja biorę parasol jeden.
Dobra, weźmiemy jeden tak.
Ej, a czapka?
Wystarczy.
A nie, ja mam tu czapkę. W kieszeni mam czapkę.
Matko.
No bo wiecie, ja tak wychodzę jak latem, a czapkę trzeba założyć.
Dobra. Ale dzisiaj jest ciepło, nie tak.
Tak?
Zakupy z Biedronki. Oczywiście odkażone przez Marka.
Dlatego popatrzcie, jak mleko wygląda. <clears throat> Jak je potraktujemy spirytusem.
Mleko lekko się odbarwiło.
No schodzi ta farba.
Mnie tu podgrzewa się rosół, bo rosół, wiecie, z niedzieli, nie tylko zupa pomidorowa, ale dzisiaj zrobimy sobie zupę jarzynową. Takie warzywne trio, do tego dodam kartofelek i
Mroźna kraina.
mroźna kraina, ale no,
Kraina lodu. Wiesz co, ja przejdę tam może.
brokuł, marcheweczka i to.
Makaron chciałem powiedzieć, matko.
No, kalafior.
O, kalafior.
Tu mamy jeszcze jajeczka do schowania, tu mamy przegląd, trochę żeśmy pobrali, wiecie, katalogów, żeby przysiąść, pooglądać, może się jeszcze zainspirować czymś. <laughs> Także, no,
Ogólnie jest kiepsko.
znowu plan kuchni, który wcześniej był gdzieś w głowie, stworzony, przelany przez Marka na program. Trochę musi znowu ulec zmianie po dzisiejszych wizytach w różnych miejscach, także szykuje się kolejny pomysł. Także, no ale chcielibyśmy właśnie zrobić tę kuchnię tak, jak nam by się podobało, tak jak nam się podoba, a z drugiej strony, żeby była nie tylko, że fajna, ładna, nietypowa, ale też funkcjonalna, no wiadomo, o co chodzi.
No. Ja bym chciał tu coś powiedzieć. Mianowicie, jak oglądaliśmy jedną kuchnię w Katowicach, to ona bardzo tak ładnie wyglądała, nie? Spodobała się od razu.
Aha, wizualnie tak, bardzo fajnie, ale brakowało pewnych, no.
Tak, ale potem tak idziemy, no właśnie, idziemy potem i mówimy tak, no wszystko w porządku, ale w tej kuchni nie było mikroweli. My co prawda wiadomo, że nie gotujemy w mikroweli, jak się kiedyś robiło, ale odgrzewać odgrzewamy, przydaje się.
Właśnie, tak, nie było, nie. No ale przydaje się, tak.
Nie było miejsca, gdzie by można było postawić ekspres, nawet ten nasz. No i tu kolejny problem.
Właśnie, a my bez ekspresu to wiecie, ani rusz.
No, tu się kolejny problem pojawił. Dalej, co jeszcze było?
Nie no, zmywarka była w takim nietypowym dla mnie miejscu.
Aha, lodówka. Lodówka była w zabudowie, ale ta lodówka była jakaś taka, no, mała.
Nie no, to była taki typ.
Nie, ona była mniejsza, ona miała te pojemniki, co były na te warzywa, to były dużo mniejsze, takie maleństwa.
Jeszcze mniejsza. A wiecie, my chcemy lodówkę side by side, czyli wiecie, taką wolno stojącą, trochę taką, no, większą.
Dużą, żeby można sobie było robić krio.
Bo to też nam się marzyło i kurczę, teraz co zrezygnować, no chcielibyśmy mieć taką, ale znowu jest z tą problem.
No i... No właśnie, bo jest problem, bo ona jest tak jak już mówiłem w aucie chyba, nie? Mówiłem, że jest głęboka 70 cm, nie wiem co mówię, 70 cm ponad, no i jest problem.
Nie wiem, co mówiłeś.
Także się okazuje, że niekiedy coś fajnie wygląda, wiecie, w salonie, ale potem się okazuje, jak się przemyśli i swoje potrzeby jakieś tam ma, no to się nagle okazuje, że nie do końca jest tak, jak powinno być.
Właśnie. Że...
A jak się wszystko to swoje znowu wrzuci, no to to już nie traci efekt, nie?
No właśnie, żeby to znowu nie wyglądało takie, wiecie, jak to mówimy po naszemu, naciepane i po prostu miszmasz, żeby to miało też ręce i nogi.
No. A znowu wszystko pochowane też nie do końca praktyczne.
No właśnie, więc...
Bo ja już myślałem, żeby to na przykład ukryć w szafce, no ale...
Ale to nie, to jest za ładne, żeby to ukrywać, ja uważam.
Czy to się nadaje do ukrycia?
<laughs> Nie.
A czy u nas stoi w szafce, bo nie ma miejsca?
Ale chodzi też o to, że na przykład układ takiego sprzętu AGD, nie?
W jednej linii.
Po prostu piekarnik, mikrofalówka, ekspres. No fajnie by to wyglądało w jednej linii, aczkolwiek być może jakoś, no.
Z tym jest problem, bo tego już tak łatwo nie idzie upchnąć.
Także znowu się wynaturzamy wam tutaj, jeżeli chodzi o kuchnię, no bo kuchnia spędza nam sen z powiek, nie?
No i łazienka też.
No właśnie.
A w ogóle o Michaśka nadciąga. A w ogóle napiszcie, dzień dobry, napiszcie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani takimi filmami.
Kolekcja?
Bo wiecie, my tak może przynudzamy trochę tym mieszkaniem, ale napiszcie, czy chcecie filmy, żeby były poszczególne etapy, czy nie chcecie takich filmów, także wszystko w waszych rękach.
Właśnie. A dużo zadań?
Nie.
O, Michaśka teraz.
No to dobrze. Skończyła właśnie zdalne nauczanie, to bierzemy się za obiad.
To już koniec na dzisiaj?
No.
Koniec, ty!
14:20.
2:30 prawie od rana. Trzeba przytulić trochę Georgiusia. Nie?
Ojejciu. No bo wiecie, on w klatce musi siedzieć, jak nas nie ma.
Jak go tak przytulamy.
Tak.
Skakuje na łóżko i leje po tym łóżku dalej.
No właśnie, nie, nie.
Często, o jaki nerwowy.
<laughs> Nie no.
Łapy poszły.
I wiecie, co on ma fajne? Lubi, jak nam się skończy ręczniki papierowe, to ta rolka, ona jest bez żadnego nadruku, więc śmiało...
Ręcznik. No ale tu jest też jakaś biała, ci powiem, papier. Jakiś to jest jakiś wybielany, no.
Tak?
<laughs>
Ale nie, nic mu nie jest po tym. Lubi się tym bawić, chciałam tylko nadmienić.
George?
No.
Ja jeszcze chciałem dodać o majonezie. Majonez kielecki. Marzena ostatnio kupiła.
Z Rudy Śląskiej, swojski, dobry.
Ale on mi nie smakuje, powiem ci. On jest taki słodki taki.
Prodym. Co?
To kielecki według mnie jest lepszy.
Jak on pachnie.
Pokaż.
Naprawdę, Marek, to zero chemii.
Moment, ja tu rzekę. Ale on jest taki słodki.
Słodki.
Mi nie podszedł.
Olej, gorczyca, żółtko, kurzego jaja.
Czyli naturalny.
Także każdy ma swój.
I jeszcze mamy naklejki do Michasi.
A właśnie naklejki. A masz ich gdzie nakleić? Bo kończy się już teraz ta akcja, nie?
Michaśka, gdzie ty masz tą kartkę?
W moim portfelu.
A, to za chwilę da.
Dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Dajcie łapkę w górę i na razie, pa!
I na razie, pa, pa.